Indywidualna kreatywność, zbiorowa zachowawczość. Edwin Bendyk. Polacy za granicą cieszą się zazwyczaj uznaniem z powodu wysokiej etyki pracy, kreatywności, pomysłowości. W kraju także jesteśmy pracowici, a zaradność i codzienny spryt to cechy, jakie często podkreślamy u siebie i rodaków. Dzięki nim przeżyliśmy przecież najczarniejsze okresy historii. Jednocześnie polska gospodarka należy do najmniej innowacyjnych, a polskie instytucje i kultura do bardzo konserwatywnych. Tylko pozornie jest tu wyraźna sprzeczność. Polacy ze względów historycznych stali się proteuszami, osobami o bardzo elastycznych, otwartych na zmianę tożsamościach. Łatwo adaptujemy się do zmiennych okoliczności, w twórczy sposób modyfikując osobiste nawyki. Nasza osobista elastyczność wymaga jednak stabilizacji, którą zapewniają konserwatywne instytucje i formy życia zbiorowego. Potrzebujemy takiej dynamizacji tych instytucji, by nie utraciły swej stabilizującej funkcji, a jednocześnie umożliwiły pełniejszą ekspresję innowacyjnego potencjału pojedynczych osób.